Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Naszym gościem dzisiaj jest pan dr Sławomir Mentzen, doradca podatkowy, przedsiębiorca, polityk oraz od niedawna również prezes partii KORWiN. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, planowałem zacząć od innego troszkę pytania, no ale życie nam pisze przeróżne scenariusze. Na miejscowość Przewodów na Lubelszczyźnie spadły rakiety, śmierć poniosły dwie osoby. Trwa oczywiście nadal ustalanie okoliczności tego zdarzenia. Czy pana zdaniem doszło do w zasadzie sytuacji nieuniknionej wręcz, ponieważ biorąc pod uwagę, że tuż za naszą granicą toczy się wojna i były już wcześniej doniesienia, że 10-20 kilometrów od naszej granicy spadały bomby, czy tutaj mamy sytuację po prostu, której można było się w końcu spodziewać niestety?
Można się było spodziewać, że jeżeli zaraz za granicą latają zarówno rakiety przeciwlotnicze, jak i zwyczajne rakiety, to któraś z nich nasze terytorium zapałędzi. Na szczęście okazało się, że właśnie była podług danych amerykańskich przeciwlotnicza rakieta ukraińska, która ścigała rakietę rosyjską. Spadło to z chwilę za naszą granicą, w związku z czym nawet gdybyśmy mieli świetny system przeciwrakietowy, to i tak to byłoby nie do powstrzymania. Systemy antyrakietowe nie chronią całej powierzchni kraju, zwłaszcza nie tej zaraz przy granicy, więc to było coś, czego nie dało się uniknąć. Natomiast i tak należy stawiać pytanie, w jakiej kondycji jest polski system antyrakietowy. Rząd obecny odwoływał już wiele przetargów w tej sprawie, rządzi już prawie 8 lat i żadnego tutaj postępu w tej sprawie nie ma. No, jak rzeczywistość pokazuje, Polska potrzebuje sprawnego systemu antyrakietowego.
Mhm. Przejdźmy zatem do innych kwestii od razu. Jaka będzie partia KORWiN pod przewodnictwem Sławomira Mentzena?
Tak jak już deklarowałem na kongresie, jeżeli chodzi o nasze poglądy, jeśli chodzi o nasz program, o nasze idee, to nic się w zasadzie nie zmieni. Dalej będziemy stali na straży wolności, własności, sprawiedliwości, niskich, prostych podatków, wolnego rynku, na straży tego, żeby to ludzie sami o sobie decydowali, a nie żeby państwo im mówiło, jak mają żyć. No i ten ogólny program oczywiście będzie miał różne tematy takie bardziej aktualne w tym momencie. Na przykład okazuje się, że bardzo ważną sprawą jest to, czy Polacy będą mogli jeździć samochodami, czy też nie, bo Unia Europejska zakazuje sprzedaży samochodów spalinowych po 2035 roku, wymusza te różne zielone strefy w miastach, chociażby teraz w Warszawie będziemy mieli na obszarze prawie całego miasta ograniczenie do 30 km na godzinę, więc mamy tutaj ewidentny zamach na możliwość przemieszczania się większości Polaków, no bo Polaków nie będzie stać na elektryki, tak żebyśmy się wszyscy na to przenieśli, nie będziemy naszej infrastruktury, nie będziemy w stanie tego dostosować odpowiednio szybko, więc to jest bardzo duży problem. No będziemy pilnowali tego, żeby znowu nikt nie zamykał Polaków w domach, żeby nie zamykano szkół na zimę, tak jak to miało miejsce w ostatnich 2 latach i przewidywano, że w tym roku być może również trzeba będzie zamknąć szkoły na zimę. Będziemy pilnowali tego, żeby państwo za bardzo nie szkodziło Polakom.
Rozumiem. Czy pan jako prezes partii KORWiN jest za tym dotychczasowym modelem funkcjonowania Konfederacji jako można powiedzieć, stowarzyszenia tych mniejszych partii, wcześniej trzech, teraz czterech, prawda? Czy też widziałby tutaj pan jakieś ewentualne zmiany przed kolejnymi wyborami? Bo też pytam o to, ponieważ wielu komentatorów, bardziej tych prawicowych, powiedzmy, no to tak sądzą, że KORWiN byłby w stanie na przykład sam uzyskać podobny wynik, prawda, bez jakby tutaj koalicji z tymi innymi podmiotami, które są obecnie w Konfederacji.
Tak, rzeczywiście partia KORWiN ma zdolność do samodzielnego startu i myślę, żebyśmy złego wyniku gnali, ale uważamy, że w ramach Konfederacji jesteśmy w stanie jeszcze lepszy wynik osiągnąć. Wiele tu się rozbija o ordynację d'Hondta, która premiuje większe ugrupowania, to znaczy im więcej głosów dana partia ma w wyborach, tym proporcjonalnie więcej ma mandatów. Akurat Konfederacja w poprzednich wyborach uzyskała prawie 7% poparcia i gdyby to policzyć proporcjonalnie, to z tego powinno być kilkadziesiąt mandatów. Natomiast wyszło 11, ponieważ małe partie są szykanowane. Gdyby na przykład partia KORWiN wystartowała samodzielnie i zrobiła, nie wiem, 5,5%, no to byśmy tych posłów mieli 3, 4, może 5, co oznacza, że opłaca nam się wystartować w ramach Konfederacji, zrobić 10% i tych posłów z samej partii KORWiN mieć, dajmy na to, 20. Jest to po prostu dużo bardziej dla nas opłacalne i dlatego zamierzamy iść do tych wyborów jako Konfederacja. Konfederacja powstała jako sojusz trzech partii i bardzo bym chciał, żeby te wszystkie trzy partie wystartowały razem pod szyldem Konfederacji w najbliższych wyborach.
Czy podtrzymuje pan piątkę Konfederacji z 2019 roku? Bo też o to pytam, ponieważ wiadomo, że waszym zapewne jednym z główniejszych celów to będzie przeciągnięcie wyborców Prawa i Sprawiedliwości, prawda, na swoją stronę, którzy chociażby światopoglądowo są do was znacznie bliżej niż w przypadku innych ugrupowań. Czy też wasz program będzie, można powiedzieć, nakierowany na może bardziej jakby kwestie, o których pan wspomniał wcześniej, prawda, czyli bardziej takie, powiedzmy, dostosowane do obecnej sytuacji, którą mamy w kraju.
Czy podtrzymuję, że wtedy z badań wychodziło, że te tematy najbardziej się rozchodzą, natomiast nigdy nie był ani mój program, ani program partii Konfederacja, to było podsumowanie wyników badań. W tym momencie nie mamy jeszcze najbliższych badań, co w tym momencie najlepiej by się rozchodziło, natomiast rzeczywiście mamy zamiar dużo mówić o bezpieczeństwie Polski. W tym momencie tematy dotyczące bezpieczeństwa są bardzo ważne, ponieważ mamy wojnę za naszą wschodnią granicą i mamy nadzieję, że nie będziemy elementem tej wojny, że do tej wojny po prostu nie wejdziemy. Nie chcielibyśmy, żeby na polskie miasta, na polską infrastrukturę, na Polaków spadały rosyjskie bomby. Wydaje mi się to jeden z priorytetów. Trzeba mówić bardzo dużo o gospodarce. Mamy prawie 20% inflację, mamy bardzo wysokie ceny prądu, gazu, zbliżającą się recesję, wysokie stopy procentowe. To jest kolejny bardzo ważny dla Polaków temat. Mamy nadzieję, że Polacy zaczną myśleć, co doprowadziło do tego, że inflacja wynosi prawie 20%, jak nieodpowiedzialna była nasza polityka finansowa do tej pory, że takie coś się wydarzyło. No i mam nadzieję, że tematem głośnym stanie się to, że rząd zgadza się na właśnie wszystkie te absurdalne ograniczenia idące z Unii Europejskiej, na przykład zakaz tych sprzedaży samochodów z silnikiem spalinowym.
Rozumiem. A jakie byłyby trzy pierwsze, powiedzmy, decyzje ustawowe premiera Mentzena?
Ja bardziej myślę o tym, żeby kiedyś zostać ministrem finansów, bo na tym się znam znacznie lepiej niż na byciu premierem, bo to zupełnie inna funkcja. Więc gdybym został ministrem finansów, na pewno bym od razu zniósł podatek od spadków. Nie może być tak, że państwo łupi wdowy i sieroty. Poza tym nam to rozwiązuje mnóstwo innych problemów. Wydaje mi się, że jeżeli ktokolwiek może dziedziczyć po kimkolwiek, to państwo nie powinno kłaść łapy na majątku tej osoby zmarłej. No a następnie należy znacznie obniżyć pozostałe, uprościć pozostałe podatki, ponieważ w tym momencie są strasznie skomplikowane.
To w takim razie dopytam, a kogo ze swojego środowiska widziałby pan na stanowisku premiera?
Wydaje mi się, że jest kilka osób, które mogłyby się w tej roli spełnić, natomiast to są tak daleko idące rozważania, bo póki co wydaje mi się, że nie grozi nam możliwość desygnowania swojego własnego premiera. Jeżeli sondaże zaczną wskazywać, że ta opcja jest bardzo realna, to myślę, że to będzie czas, żeby się nad tym zastanawiać.
No, wydaje się, że jest bardzo możliwa taka sytuacja hipotetycznie. To prawda, że jeszcze rok jest do wyborów, słusznie pan prezes stwierdził, aczkolwiek kampania wyborcza, patrząc na to, jak zachowują się liderzy największych partii w Sejmie, no to ona już się rozpoczęła na dobre, można powiedzieć. Natomiast No właśnie, w przypadku zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości w kolejnych wyborach parlamentarnych, załóżmy, że nie będą mieli wystarczającej ilość posłów, aby móc samodzielnie rządzić, prawda? I tutaj wtedy jakby no takim języczkiem uwagi będzie wynik Konfederacji, oczywiście. Czy pan jako prezes największego podmiotu w zasadzie w tym momencie w Konfederacji wyobraża sobie koalicję, współpracę z PiS-em?
Czyli ja mam bardzo bujną, bogatą wręcz wyobraźnię, więc wiele jestem w stanie sobie wyobrazić, no ale koalicji z obecnym PiS-em to nie bardzo. Jeżeli spojrzymy na głosowania w Sejmie w ważnych sprawach, to okazuje się, że Konfederacja najbardziej różni się z PiS-em spośród wszystkich ugrupowań parlamentarnych. Lewica popiera większość pomysłów PiS-u, więc raczej koalicjanta, obecny PiS to powinien szukać na lewicy, a nie w Konfederacji, bo my w mnóstwie spraw się z nimi po prostu nie zgadzamy. Gdyby PiS zaczął się z nami zgadzać, no to wtedy jest inna rozmowa, no ale gdyby dowolna partia zaczęła się nagle z nami zgadzać w ważnych dla nas sprawach, to jesteśmy w stanie z taką partią współpracować. W tym momencie, jeżeli chodzi o głosowania w Sejmie, jesteśmy na zupełnie drugim biegunie niż PiS, nic nie wskazuje na możliwość koalicji.
Mhm. Ale w samorządach się dobrze dogadujecie.
A w których?
No chociażby na Lubelszczyźnie.
A tak, rzeczywiście, to mamy jeden czy dwa samorządy, gdzie udaje się zawiązać koalicję, ale wie pan, samorządów w Polsce to są setki, jeżeli nie tysiące. Na przykład w moim Toruniu mamy w Radzie Miasta koalicję PiS, Platforma, Lewica i jeszcze obóz prezydencki, w związku z czym się wszyscy ze wszystkimi w ogóle dogadali i żadnej opozycji nie mają, nie ma ani jednego opozycyjnego w Radzie Miasta, więc w samorządzie to jest zupełnie inna rozmowa.
Mhm. A jakby pan miał powiedzieć na przykład, nie wiem, takie trzy takie fundamentalne warunki, jakie musiały być spełnione przez Prawo i Sprawiedliwość, aby wasza koalicja mogła zaistnieć ewentualnie.
Te warunki musiałaby spełnić każda partia, to znaczy my ewidentnie idziemy w tym kierunku, żeby podatki były jak najprostsze, jak najniższe, żeby wydatki też były jak najniższe i żeby zaczynała zachowywać się trochę asertywnie w relacjach z Unią Europejską, bo obecnie to zmierza w bardzo złym kierunku. Zgadzamy się w zasadzie na wszystko, a wcale tak nie powinno to wyglądać. Więc urealnienie naszych stosunków z Unią Europejską oraz drastyczna reforma finansów publicznych.
Mhm. Rozumiem. No właśnie, to może przejdźmy w takim razie, bardzo płynnie pan tutaj rozpoczął ten temat.
Teraz jednym z takich głównych, można powiedzieć, przodujących tematów są pieniądze z KPO, prawda? I ten spór. Czy te pieniądze są według pana potrzebne Polsce, czy też zgodziłby się pan z pana kolegą z Konfederacji, posłem Krzysztofem Bosakiem, który powiedział w Śniadaniu Rymanowskiego, tutaj pozwoli pan, że zacytuję, to nie są pieniądze, tylko zadłużenie i nie trzeba Polsce dalszego zadłużania się.
Krzysztof Bosak ma oczywiście wiele racji. Znaczy, pierwszy problem jest taki, że Mateusz Morawiecki zupełnie niepotrzebnie zgodził się na powiązanie tych pieniędzy z tak zwaną praworządnością. Gdyby się nie zgodził, to by tak nie było. Natomiast liczył na to, że zgodzi się, a pieniądze i tak dostanie. Ostrzegaliśmy go przed tym wtedy, no i niestety nie posłuchał i teraz ma w związku z tym bardzo duży problem. Faktem też jest, że pieniądze z KPO to w sporej mierze jest dług, który trzeba będzie spłacić i nie widzę powodu, żeby Polska miała się ogólnie zadłużać. No inna sprawa, że te kwoty wcale nie są takie wielkie. To jest, znaczy wiadomo, że dla zwyczajnego człowieka 20 miliardów złotych rocznie to są olbrzymie pieniądze, natomiast z punktu widzenia naszego systemu finansów publicznych to są drobne. I teraz nie ma powodu, żeby pozbywać się zupełnie suwerenności, żeby realizować przez lata te wszystkie kamienie milowe, z których wiele jest dla nas zupełnie niekorzystnych. Przecież tam są pomysły, żeby drogi ekspresowe były płatne, żeby wszystkie umowy zlecenia były zusowane. Tam Komisja Europejska poszła naprawdę bardzo szeroko. I ja nie jestem przekonany, że Polska powinna realizować te wszystkie kamienie milowe, których jest bardzo dużo. No a warunki są takie, że albo zrealizujemy wszystkie kamienie milowe, albo żadnych tych pieniędzy nie będzie. Tak to Mateusz Morawiecki, świetny negocjator, wynegocjował. Więc ja raczej nie byłbym zwolennikiem realizowania tych wszystkich kamieni milowych w zamian za te pieniądze z KPO.
Mhm. A czy sądzi pan, że ten spór na linii Komisja Europejska i rząd w Polsce to jest spór rzeczywiście o praworządność? Ponieważ wspomniał pan o wielu tych kamieniach milowych, aczkolwiek w naszym kraju głównie się mówi tylko o tym najkonkretniejszym, prawda, czyli o reformie sądownictwa i tych sprawach. Czy jest to spór rzeczywiście o tą praworządność, czy też tutaj, tak jak mówią to przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, jest to kwestia stricte polityczna i Komisja Europejska, można powiedzieć, występuje jako rzecznik opozycji, głównie oczywiście chodzi o Platformę Obywatelską.
W mojej ocenie sprawa jest czysto polityczna, to znaczy ta cała praworządność jest tylko pretekstem. Rząd polski nie spełnia wielu więcej kamieni milowych, nie tylko tego, więc takich powodów, tych punktów zaczepienia mogłoby być znacznie więcej. Natomiast Komisja Europejska, prawdopodobnie ktoś z Polski bardzo dobrze doradza w tej sprawie, rozumie, że akurat ta sprawa jest szczególnie dotkliwa dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ w Zjednoczonej Prawicy ostały się już po wyrzuceniu Gowina dwie partie, to znaczy Prawo i Sprawiedliwość oraz Solidarna Polska Zbigniewa Ziobry.
No i Ziobro zapowiada wprost, że nie poprze tych zmian, które umożliwiają realizację tego kamienia milowego. Więc Prawo i Sprawiedliwość ma do wyboru albo nie dostać pieniędzy z KPO, albo pozbyć się Zbigniewa Ziobry z rządu i stracić większość. No i wtedy albo może być rząd mniejszościowy, albo może być jakiś rząd opozycji, raczej bardzo mało prawdopodobny. W każdym razie rządzenie rządem mniejszościowym nie jest zbyt przyjemne. No i teraz wydaje mi się, że z tego właśnie powodu jest to spór czysto polityczny.
Rozumiem. Przejdźmy może w takim razie do kolejnego tematu, który tutaj, jak sądzę, będzie pana konikiem, że tak powiem. W poniedziałek Narodowy Bank Polski opublikował raport o inflacji, prawda? I może tutaj tylko przypomnę, bo może nie każdy z naszych widzów jest zaznajomiony. Inflacja wynosi 17,9%. Na początku roku według prognoz ma wzrosnąć nawet do niemal 20%, a potem ma zacząć spadać. W wakacje ma zejść już do 11-12%, a na koniec roku do 8%, prawda? Czy też, co pan sądzi właśnie o tych najnowszych wyliczeniach Narodowego Banku Polskiego?
Ja obecnie to nie wierzę w żadne wyliczenia Narodowego Banku Polskiego, ponieważ Narodowy Bank Polski nie przewidział inflacji, którą mamy. Mamy prawie 20% inflację. Adam Glapiński bardzo długo mówił, że żadnej inflacji to nie będzie, że on się bardziej obawia deflacji. Adam Glapiński jesienią 2021 roku, na chwilę przed bardzo bolesnym ciągiem podwyżek stóp procentowych, deklarował, że nie będzie żadnej podwyżki stóp procentowych, bo to byłby szkolny błąd. W związku z czym ja w żadne analizy oraz prognozy Adama Glapińskiego po prostu nie wierzę, bo już to mamy empirycznie udowodnione, że one się w ogóle nie sprawdzają, więc nie przykładałbym do niej żadnej wagi.
Mhm. A jeszcze pozwolę sobie zacytować jedną ciekawą wypowiedź, ponieważ redaktor naczelny Gazety Bankowej Maciej Wośko na antenie Polsat News powiedział, że więcej złego dla wizerunku NBP robi atakowanie prezesa Banku Centralnego. To nie jest okej i do niczego nie prowadzi. Co by było, gdyby Glapiński zaczął mówić, że inflacja wyniesie 25%? Spowodowałoby to efekt psychologiczny polegający na tym, że skoro prezes NBP zapowiada wysoką inflację, to my wszyscy możemy hulać z cenami. Zgadza się pan z tą wypowiedzią? No bo pan tak dosyć konsekwentnie krytykuje i w dosyć mocnych słowach prezesa Glapińskiego.
No tak, ale ja krytykuję prezesa Glapińskiego od marca 2020 roku, kiedy on już po tym, jak ogłoszono lockdowny i zamknięcie gospodarki, nie widział żadnego spadku PKB, a nie widział, to krytyka związana z jego wami, które niesamowitą Konsekwencje się po prostu nie sprawdzają. Więc ja rozumiem, że nie byłoby dobrze, gdyby prezes NBP mówił, że inflacja zaraz dobije do 25%, bo to mogłaby być taka samospełniająca się przepowiednia. Natomiast nie jest też dobrze, jeżeli Adam Glapiński co jakiś czas dzieli się z nami swoimi opiniami, swoimi prognozami, które się absolutnie nie sprawdzają. Wydaje mi się, że nie przydaje mu to powagi oraz nie zwiększa reputacji czy też wiarygodności Narodowego Banku Polskiego. Więc o ile rzeczywiście obydwie te skrajności nie są korzystne dla nas, to jedynym wyjściem z tej sytuacji jest to, żeby Adam Glapiński przestał w ogóle prognozować, bo to, co by się nie wydarzyło w takim razie, to będzie źle.
Rozumiem. Panie prezesie, no a w takim razie co pana zdaniem, też jako doktora nauk ekonomicznych, prawda, jako osoba znającą się na finansach i otwarcie na ten temat się wypowiadającą, co pana zdaniem powinien był zrobić rząd i NBP powiedzmy 6-9 miesięcy temu, kiedy były takie, a nie inne wyniki, prawda, i okoliczności?
Czy problem to się zaczął znacznie wcześniej, bo obecna inflacja to zaczęła być budowana tak naprawdę w okolicach 2016 roku. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres inflacji na takim długoletnim wykresie, to widzimy, że już wtedy ona powolutku z okolicy mniej więcej zera zaczęła piąć się do góry. Na początku powoli, potem przyspieszała. Jeszcze przecież przed wirusem mieliśmy już inflację powyżej 4%, ona była jedną z najwyższych w całej Unii Europejskiej. Doprowadziło do tego oczywiście zaniżanie stopy procentowej oraz pompowanie pieniędzy na rynek przez rząd, który uruchomił proces wypłacania zasiłków i dopłat każdemu za wszystko. Więc to był pierwszy błąd, że jeszcze przed wirusem my już sobie tą inflację bardzo długo i konsekwentnie hodowaliśmy. Potem oczywiście przyszedł wirus, na co rząd w panice zareagował lockdownem, pozamykał firmy, pozamykał ludzi w domach, pozamykał lasy i musiał potem na gwałt drukować pusty pieniądz, żeby jakkolwiek tą gospodarkę utrzymać. No i to był kolejny kamyczek budujący tą naszą inflację. I teraz ja już wtedy mówiłem, że, czyli na samym początku tego cyrku z lockdownami, że o tym, czy będzie inflacja, czy nie, to zadecydują politycy, bo to będzie decyzja polityczna, bo to na inflację wpływa nie tylko ilość pieniądza, ale też tempo jego obiegu. Jeżeli zaczyna się kryzys, to tempo obiegu pieniądza drastycznie spada. Na ilość pieniądza rośnie, bo jest drukowany, więc ta inflacja ma prawo wtedy być na niskim poziomie, ale w momencie, kiedy już po kryzysie gospodarka się odbudowuje, a pieniądze nie są zdejmowane z rynku, no to się musi skończyć inflacją. I mówiłem wtedy, że nie wiem, czy będzie inflacja, bo nie wiem, czy zostanie podjęta decyzja o zdjęciu pieniędzy z rynku. No i niestety ta decyzja nie została podjęta. Stopy procentowe cały czas były na bardzo niskim poziomie. Rząd cały czas pchał pieniądze coraz to nowsze na rynek. No i skończyło się bardzo wysoką inflacją, więc nie należało robić tych wszystkich czynności, które swoją genezę mają jeszcze w okolicach 2016 roku. Teraz nie ma szybkiej metody na to, żeby tej inflacji się pozbyć, bo to jest tak, jakby pójść do lekarza, mając zaawansowanego raka płuc i pytać się, co teraz można zrobić. No trzeba było nie palić przez 30 lat przede wszystkim. No i natomiast taka recepta oczywiście, czy taka rada pacjenta nie będzie szczególnie cieszyła, ale tak niestety wygląda rzeczywistość, że inflacja jest bardzo uporczywym, bardzo nieprzyjemnym procesem i walka z inflacją jest po prostu bolesna, no bo to musi zmniejszyć się ilość pieniądza w obiegu, a to są nasze pieniądze, które mamy w portfelach albo na kontach bankowych, więc Polacy będą po prostu musieli trochę zbiednieć realnie. No jak zbiednieją, to inflacja spadnie.
Czyli rozumiem, że takie programy jak 500+, 13, 14 emerytura, czy chociażby dopłaty, nie wiem, czy to się kwalifikuje, pewnie pan z pewnością jest tutaj mądrzejszy i podpowie te dopłaty do węgla, prawda, te 3000 złotych. Czy to wszystko trzeba byłoby po prostu zabrać?
Nie mówię, że to wszystko trzeba by zabrać, ale każdy z tych programów oczywiście inflację zwiększa. Więc pytanie, jakie kto ma priorytety. Jeżeli komuś wysoka inflacja nie przeszkadza, to może jak najbardziej łać. Ale jeżeli realnie walczy z inflacją, to po prostu maleć, a nie rosnąć. Natomiast cały czas jest to działanie proinflacyjne. W momencie, w którym Rada Polityki Pieniężnej podnosi stopy procentowe, żeby ludzie musieli płacić wyższe odsetki, żeby nie brali kredytów, żeby właśnie było mniej pieniędzy na rynku, no to Mateusz Morawiecki uruchamia dopłaty do kredytów, niwecząc działanie Adama Glapińskiego, niwecząc działanie Rady Polityki Pieniężnej, przez co RPP powinna jeszcze bardziej podnosić procent. Tego nie zrobi, no to nam złotówka z kolei będzie spadać. Więc tu nie ma prostych rozwiązań. Może brać między wysoką inflacją i słabą walutą, a trochę niższą inflacją, a trochę za to większym bezrobociem. Tu każde rozwiązanie będzie bolesne i co byśmy nie zrobili, to będzie bolało.
Rozumiem. A czy nie obawia się pan trochę, że w kolejnych miesiącach, kiedy będziemy się zbliżali coraz bardziej do wyborów, partie polityczne oczywiście będą składały obietnice różnego rodzaju, głównie te finansowe zapewne. Czy nie obawia się pan trochę, że oczywiście czy Prawo Sprawiedliwość, czy Platforma Obywatelska będą obiecywały różnym ludziom różnego rodzaju jakby dodatkowe środki finansowe, natomiast pana partia, pana środowisko będzie, powiedzmy, patrzyło, tak jak rozumiem, w w pana jakby opinii bardziej jakby takim świadomym językiem, prawda, no bardziej realistycznie podchodzić po prostu do tych kwestii, o których przed chwilą powiedzieliśmy, no to też wielu wyborców no może nie chcieć po prostu też na was zagłosować, no i ten wynik po prostu będzie też nie taki zapewne, jakbyście sobie to wyobrażali. Oczywiście nie namawiam do tego, aby okłamywać ludzi, prawda, bo ja też jestem zwolennikiem tego, żeby politycy zawsze mówili otwarcie Polakom, no ale tutaj lada moment będzie, że tak powiem, gra wyborcza, prawda, no i to będzie z pewnością miało różnego rodzaju konsekwencje dla wyników sondażowych czy wyników wyborów. To po prostu co politycy będą mówili w kampanii wyborczej.
Oczywiście, że się tego obawiam. To znaczy Prawo i Sprawiedliwość chyba już nawet 2 dni temu zapowiedziało 15. emeryturę wypłaconą akurat przed wyborami, tak żeby wyborcom się pieniądze zgadzały w kieszeni, więc tu ewidentnie będzie taka licytacja. Donald Tusk zapowiadał, że nie zlikwiduje żadnego programu socjalnego PiS-u, a być może nawet zaproponuje nowe programy socjalne. Lewica na pewno będzie chciała jakoś ich przebić, żeby jeszcze bardziej się od nich rozróżnić, więc tu będzie trwała taka licytacja, kto komu da więcej. Tylko pytanie, skąd oni wezmą pieniądze, żeby dać. No mamy coraz cięższą sytuację gospodarczą, mamy coraz cięższą sytuację w naszym systemie finansów publicznych, coraz wyższe oprocentowanie obligacji, coraz trudniej będzie rządowi pożyczać, tak żeby odsetki od tego nie były zbyt wysokie. Już teraz według szacunków Ministerstwa Finansów sam wzrost kosztów obsługi długu w przyszłym roku to będzie 40 miliardów złotych, czyli to nie będzie koszt odsetek, to będzie powiększenie się odsetek względem roku 2022. Za takie 40 miliardów to całe 500 plus można by sfinansować. To są olbrzymie pieniądze. Więc to wszystko nas doprowadziło do bardzo złej sytuacji. Będziemy starali się przekonać Polaków do tego, że ta inflacja to się znikąd nie wzięła. To rząd to właśnie zrobił swoją bardzo złą polityką gospodarczą. I dobrze byłoby, gdyby ktoś miał trochę inną politykę, bo czy te zasiłki będzie wprowadzać PiS czy Platforma, to dla inflacji jest kompletnie bez znaczenia. Ona i tak będzie. Chodzi o to, żeby nikt tych zasiłków nie wypłacał. No i będziemy jedyną partią, która będzie szła w tym kierunku, więc mam nadzieję, że ludzie rozsądnie myślący o naszym państwie, rozsądnie myślący o gospodarce, no zauważą, że jesteśmy tu jedyną alternatywą dla obecnego układu i dlatego dla nas zagłosują.
Na koniec jeszcze chciałem jeden temat poruszyć. Ten kryzys energetyczny i węglowy, prawda, w naszym kraju. Mamy zagrożenia w dostępności węgla, energii elektrycznej, gazu.
Oczywiście biorąc pod uwagę to, że wybuchła wojna u naszych wschodnich sąsiadów i jakby tutaj fakt tego, że byliśmy przez wiele lat uzależnieni od surowców ze wschodu, prawda, z Rosji, wpływa na tę obecną sytuację, ale pana zdaniem, biorąc pod uwagę to, jaką mieliśmy sytuację, rząd mógł się po prostu inaczej zachować wiele miesięcy temu, gdy jeszcze był na to czas i można było podjąć inne działania, aby teraz po prostu nie było takiej nerwowej sytuacji, aby Polacy się nie zastanawiali, czy ten węgiel będzie, czy ta energia będzie, czy gaz nie będzie horrendalnie drogi?
W sprawie węgla to mamy tutaj w sprawie energii mamy wieloletnie zapóźnienia. To przede wszystkim teraz to już powinniśmy kończyć budowę elektrowni jądrowej, a nie dopiero ją planować na przyszłość, więc to jest olbrzymia wina zarówno PiSu, jak i Platformy. Obydwa te rządy spowodowały to olbrzymie zapóźnienia. A co do węgla, no to oczywiście wina leży całości na Mateuszu Morawieckim, który stwierdził, że robimy embargo na zakup węgla z Rosji. Nawet nie pozwolono polskim firmom sprowadzić węgla, który już został zapłacony, to znaczy Rosjanie dostali już te pieniądze, mogą je wydać na cokolwiek, a nasz węgiel został na ich placach i nie mógł być do Polski sprowadzony, przez co Rosjanie go jeszcze raz mogli sprzedać, jeszcze raz na nim zarobić. To było działanie wyjątkowo antypolskie i prorosyjskie Mateusza Morawieckiego, bo pozwolił im dwa razy zarobić na tym samym węglu. Jest zupełnie oczywiste, że najpierw trzeba zapewnić sobie dostawy węgla, dopiero potem można rezygnować z zakupu tego węgla, no bo efekt jest taki, że ludzie być może nie będą mieli czym palić na zimę w swoich piecach i będą marzli. Więc to było absolutnie absurdalne zachowanie i to wina leży całości po stronie rządu polskiego. Mam nadzieję, że w przyszłości Mateusz Morawiecki będzie trochę rozsądniej narzucał te różnego rodzaju embarga czy sankcje, bo przede wszystkim powinien on się interesować polskim interesem, a nie tym, żeby Rosji było jak najgorzej, to Polsce ma być jak najlepiej i to powinien być priorytet dla Mateusza Morawieckiego.
Czyli pan by, rozumiem, jakby tutaj od razu nie odcinał Polski od tych surowców z Rosji?
Oczywiście, że nie. No zwracam uwagę, że na przykład nie odcięliśmy się od zakupu ropy z Rosji, tak? Cały czas Polacy kupują ropę z Rosji. To czemu można ropę kupić, a nie można węgla?
Rozumiem. Panie prezesie, bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do udziału w naszym programie.
Dziękuję za rozmowę.